Tak. Nie wiedziała jak.
Akcja.
I akcja! Wiesz, ale to <laughs> będzie bardzo nudny film.
No taki ma być, no.
Nasenny.
W bardzo prosty sposób sieję konopie. Siewne, dodam siewne, żeby mi tu zaraz tu nie przyjechały jakieś smutne pany.
Dodaj, że to jest starożytna metoda.
No. Starożytna metoda.
<laughs>
Po prostu będzie rosło. Na drugim planie
Nie ma drugiego planu.
no dig, bez kopania. Troszkę spóźnione w tym roku, ale to pewnych spraw nie przeskoczę. Ale no dig będzie. Wujek Griswold. Co do niemorwa. Nic nadzwyczajnego, no cudów tu nie ma, nie? Demon też z tego nie wyjdzie. Proboszcz poświęci. Żeby nie było. I tak się tworzy legendy.
No, ty możesz mu pomagać.
Konopia będzie mi potrzebna do herbat, które będę sporządzał, do mojego pomysłu betonu konopnego, który chcę stworzyć i jako nawóz.
Spójrzmy na ten charakterystyczny ruch stopy,
To jest to,
odkryty w starożytnych papirusach. A konopie znali Egipcjanie? Skąd w ogóle się ta uprawa?
nie wiem, ale jak zapalimy, to te duchy do nas przyjdą.
Wolałabym nie. Musimy sprawdzić, wiesz, tak z ciekawości własnej. Czy było to?
No, już.